Dobrze. Mogę pana jeszcze chwilę, tak?
Tak, no.
Marek Mansz, ale który dzisiaj jest, proszę mi przypomnieć, to jest ta nasz Ragnald, dokładnie, Wiking Ragnald.
Ragnald.
W tym roku festiwal średniowieczny jest inny. Czcicie tą rocznicę koronacji pierwszego króla polskiego. Proszę powiedzieć, jak wygląda ten program i jak wam się wiedzie, jakby to już jest drugi dzień, środek festiwalu.
Wiedzie nam się bardzo dobrze, festiwal się rozwija, mamy o stu uczestników więcej niż w zeszłym roku, bo dziewięćset rekonstruktorów przyjechało do nas. Za momencik odbędzie się wielka bitwa, teraz właśnie jest inscenizacja koronacji Bolesława Chrobrego i jeszcze przed nami koncerty, wieczorem opowieści w chacie, także jeszcze kto chce, może śmiało tutaj przybyć. piętnasty Raciborski Festiwal, to trzeba podkreślić, to już jest impreza, która już swoje, że tak powiem, w historii Raciborza zapisała i mam nadzieję, że jeszcze zapisze. O tyle wyjątkowa, że odbywa się w dwóch wydarzeniach, turniej rycerski na Zamku Piastowskim i zlot wojów wczesnośredniowieczny tutaj na Grodzie.
Właśnie, rozszerzyliście, prawda? Połączyliście siły chyba z Bractwem Opolskim.
Tak, tak, dokładnie. Z, Blas, z Polskim razem z miastem Racibórz, powiatem raciborskim i marszałkiem województwa śląskiego stworzyliśmy imprezę, która ma się stać produktem turystycznym Raciborszczyzny i Śląska.
A, nadcho- to już nadchodzą wojowie do bitwy, czy to jednak...
Tak, już się szykują do bitwy.
Aha, matko.
Już się.
Przybył też prezydent od razu na bitwę, także dobrze się odnalazł pan prezydent Jacek Wojciechowicz.
Ja się w średniowieczu świetnie czuję.
No. No, wie pan, no każdy ma swój okres taki ulubiony. Panie prezydencie, to jest impreza, która ściąga do Raciborza mnóstwo osób. Jak tutaj przechodziłem, to czeskie głosy słyszałem. Pan lubi podkreślać piękno Raciborza. Czy to też składa się na właśnie to piękno naszego miasta? Mamy oborę, piękne, zielone okoliczności przyrody.
Z jednej strony mamy oborę, z drugiej mamy gród, a z, z trzeciej strony mamy stowarzyszenie, które działa od dwudziestu dwóch lat i mm, można powiedzieć, że to jest coś nowego, ale to już jest swego rodzaju raciborska tradycja, że właśnie tu do nas przyjeżdżają miłośnicy tego okresu, miłośnicy rycerstwa średniowiecznego, no i tutaj mają okazję te tradycje kultywować, podglądać innych, toczyć jakieś turnieje rycerskie.
Tak, proszę.
Myślę, że to bardzo interesujące.
Panie prezydencie, pan, jak widać po załączonym obrazku, w trochę innym stroju, za bardzo współczesnym. Czy jest szansa, bo tutaj wikingowie mogą pana szybko przebrać w jakieś szaty?
Myślę, że ja powoli dojrzewam do tego i może nie dzisiaj, ale to tak z czasem, kto wie, kto wie, wszystko możliwe.
Bardzo dziękuję, nie przeszkadzam, bo zaraz będzie pan pewnie pełnił obowiązki, nie wiem, rozpoczyna pan bitwę, pierwsze uderzenie albo coś w tym stylu.
Nie wiem, jeszcze tego nie wiem, dopiero się dowiem.
<laughs> Okej, dobra, dobra, dobra. Dzięki.